Czas na pierwszą dzisiaj prognozę pogody. Karolina Filipkowska, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy cię serdecznie, bo informacje pogodowe bardzo ważne. Do upałów kolejny dzień dzisiaj dołączają burze i te trzeba obserwować, bo czasami bywa niebezpiecznie, o czym dzisiaj już mówiliśmy.
Oj tak, dziś w całym kraju praktycznie ostrzeżenia, tylko nad Podlasie te burzowe chmury nie będą docierać, także naprawdę tutaj warto nie tylko spoglądać w niebo, gdzie te ciemne chmury się zbierają, warto jest być na bieżąco z wszelkimi alertami pogodowymi, tych bardzo dużo, nie tylko dziś, ale w najbliższym czasie. No, ta najgorsza pogoda będzie występować w godzinach popołudniowych, wieczornych. Wtedy właśnie te komórki burzowe będą się tworzyć. Ostrzegamy, bo te burze mogą być gradowe, połączone z ulewnymi opadami deszczu i silnym wiatrem. No i do tego jeszcze o Polskę zacznie zahaczać front atmosferyczny, wpływ układu wysokiego ciśnienia, który do niedawna zapewniał nam sporo rozpogodzeń, piękną, słoneczną pogodę. Słabnie i ten wyż odsuwa się dalej nad wschodnią część Starego Kontynentu. W Warszawie dziś upał do 31 stopni, będą wypiętrzać się burzowe chmury. Za to pogodnie, bo wyżowo za naszą wschodnią granicą i temperatura 28-29 stopni. Stolice Skandynawii z temperaturą maksymalną do 25-26. W Berlinie 28, podobna sytuacja synoptyczna jak w Polsce, również wyładowania atmosferyczne. Bez burz w Paryżu, no i chłodniej niż ostatnio, do 24 stopni. Półwysep Iberyjski z cieplejszym Madrytem, tam do 30 stopni, no i wyładowania atmosferyczne Lizbona 23, 33 najcieplej, Rzym, Ateny, Bukareszt i Ankara z taką samą temperaturą. W naszym kraju już wyjątkowo ciepło. Miniona noc była też ciepła. W wielu miejscach można było ją nazwać tropikalną, bo temperatura nie spadła poniżej 20 stopni. No i w tym momencie już na termometrach, chociażby w Olsztynie 21. Podobna sytuacja w Warszawie. Na razie spokojnie. Dzień pięknie, spokojnie właśnie się budzi, ale no niestety groźne sytuacje synoptyczne w większej części kraju będą występować. Wyładowania atmosferyczne, burze, również gradowe, silny, porwisty wiatr. No i też te opady deszczu lokalnie mogą być dość intensywne, które mogą skończyć się lokalnymi podtopieniami czy powodziami błyskawicznymi. Temperatura w dalszym ciągu wysoka, dziś maksymalnie na termometrach do 31 stopni. Dopiero w poniedziałek mamy odpocząć od upałów. Dziś kierowcy będą mieli bardzo trudne zadanie, warunki drogowe utrudnione w większej części kraju. W drugiej części dnia biometr przy takiej pogodzie niekorzystny, obojętny tylko na Podlasiu. Więcej w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.